Hej, jestem Ytrazan i trzymajcie się mocno foteli, bo zamierzam was zabrać w głąb przedwiecznych horrorów Lovecrafta. Opowiem wam o bezkształtnym pomiocie, strażniku pradawnych ruin, powołanego złą wolą wyznawców istot, których imion boję się wypowiedzieć. W samym sercu starożytnych świątyń, gdzie mroczne rytuały splatają się z niepojętą magią, kryje się istota niepodobna do niczego, co widział śmiertelny świat. Bezkształtny pomiot, plugawe dziecko nicości, to żyjący szlam, który zdaje się pulsować w rytmie obłąkanej myśli. Kiedy plugawe słowa przywołania padły z ust wyznawców, z czarnych, nieruchomych sadzawek wynurzyło się to. Na początku nie do odróżnienia od ciemności, w mgnieniu oka przekształciło się w wirującą masę kończyn, oczu i gęb. Pomiot porusza się z przerażającą płynnością, a każda jego forma staje się być jedynie ulotnym echem koszmaru, który drzemie gdzieś głęboko pod powierzchnią naszej rzeczywistości. Bezkształtne pomioty strzegą sekretów przedwiecznych w głębokich jaskiniach i ruinach, pozostając bez ruchu przez dziesięciolecia, czekając na niefortunnych śmiałków. Ich zmiennokształtność pozwala im przeciskać się przez najmniejsze szczeliny, a ich inteligencja czyni z nich nie tylko bezwzględnych strażników, ale także świadomych sług mrocznych mocy. Choć odporne na broń, ich plugawa forma poddaje się działaniu ognia, mrozu i chemikaliów. Walka z nimi to próba nie tylko siły, ale i rozumu. Każdy cios, każda magia muszą być wymierzone z chirurgiczną precyzją. Każdy, kto stanie oko w oko z tym stworem, ryzykuje nie tylko życie, ale i zdrowy rozsądek. Pomiot pożera ofiarę z przerażającą brutalnością, a każdy, kto patrzy na jego przerażające kształty, ryzykuje utratę poczytalności. Czy odważysz się zapuścić w ciemność, przed wejściem do jaskini pamiętaj o ogniu i zaklęcia, które choć na chwilę powstrzymają to, co niepowstrzymane. Jednak bądź gotowy na cenę. Żaden śmiałek nie opuści świątyni przedwiecznych taki sam, jakim był przez spotkanie z bezkształtnym pomiotem!